Niedziela, 28 styczeń 2024. Jaki to będzie dzień, co daruje, co zabierze z Twojego życia. Moi kochani, ci z Was, którzy planowali tą niedzielę spędzić gdzieś z pilotem w ręce, albo gdzieś tam po prostu się pouziemiać, posiedzieć w jednym miejscu, takie plany spokojnej, leniwej niedzieli, nie wiem, może przy cieście, przy kawce, przy dobrej książce, to niestety się to nie uda. I właśnie to nam ten dzień zabierze. Te takie plany spokojnego odpoczynku. Bowiem mogą nas nawiedzić goście i trzeba będzie z nimi posiedzieć. Albo dostaniemy gdzieś zaproszenie i gdzieś ruszymy w drogę, jakieś wyjazdy. Może spędzimy go na telefonie z innymi ludźmi, bądź poprzez internet, rozmowach i nie będzie to tak, jak żeśmy sobie to planowali. Bo dzień jest bogaty we wrażenia. Część z Was zacznie robić jakieś nowe projekty, już je planować, układać, albo po prostu zacznie już coś robić w tym kierunku. Czyli miała być leniwa niedziela z pilotem, a tymczasem zabieram się za robótkę i coś wyszywam, ewentualnie majsterkuję, coś naprawiam, coś tworzę nowego, coś piszę, czy to książkę, czy coś innego. Możliwe krótkie wypady na miasto, za miasto, na wieś, na łono natury, ale też spotkania w gronie znajomych, przyjaciół, rodzinne, po takim spacerze gdzieś na kawkę, gdzieś do kawiarni. Ci z Was, którzy zajmują się duchowością, więc będą rozmowy o duchowości i może się naprawdę wiele dziać. Także dzień troszkę intensywny, ale taki miły, przyjemny. Odpoczynek nie tak biernie, ale bardziej czynny się nam szykuje. Zadowolenie i poczucie udanego dnia. Życzę Wam cudownej niedzieli i zapraszam na mój kanał YouTube Wiedmiła Renata.